Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych i hodowczynie.
Witamy serdecznie. Dziękuję tu hodowcom i oglądającym za subowanie kanału oczywiście. Proszę subować kanał, być na bieżąco. Będziemy pokazywać tam, jak tam te gołąbki w przyszłym roku będą się spisywać i w lotach na WG, bo nie bierzemy udziału.
Spisywać.
Hodowcy tam nie dzwońcie, nie pytajcie, czemu nie lotujemy, bo to żeśmy tyle razy już to przemawiali, że nam się już nie chce o tym rozmawiać.
Rozmawiać w ogóle na ten temat.
Lotujemy na WG, także na WG, lotowanie na WG, jeśli nam to wyjdzie, to wzniesie nas wyżej niż tam jakieś mistrzostwo oddziału czy czegoś tam.
Tak.
W ogóle gołębie mają się sprawdzać u wszystkich hodowców, a nie tylko u danego hodowcy, bo niektórzy hodowcy mają tak, że siedzą cały dzień w domu, mają jakąś firmę czy coś, mają gołębniki w fajnych miejscach postawione, gdzie są przeloty gołębi i te Mistrzostwo Polski tak nieraz wygląda, nie?
Tak. Dokładnie.
Także na to raczej w tym kierunku tu nie pójdziemy. Pójdziemy w kierunku, żeby ulepszać te gołębie i po prostu, żeby robiły robotę na wspólnych gołębnikach i hodowców mają latać.
Tak. Dokładnie tak. A teraz
I to nas tylko interesuje. I chcieliśmy dzisiaj kilka gołębi przedstawić, jeszcze ostatnich gołębi dla hodowców.
z linii Rafała Pasonia, gołąbki.
Tak, z Rafała Pasonia tylko zostały i dwa gołąbki będą od Pawła Mędrysy jeszcze co zostały. Jednego pokażemy, a drugiego nie pokażemy.
Tak.
Ewentualnie ktoś będzie chciał, no to nie przywoziłem tego drugiego, jednego złapałem. W sumie jakby ktoś wziął tego jednego, to by wystarczyło, bo ten jeden mógłby zostać w końcu.
Tak.
Ale jak nie zostanie, jak ktoś się uprze, to też pójdzie, bo okazało się, Grzegorz, że z jednej samicy się zrobił samczyk, nie?
Fajnie. No tak nieraz jest.
Dzisiaj jeszcze ci tego nie mówiłem, chciałem dzisiaj ci powiedzieć. Także ten samczyk mógłby pójść, ten drugi, nie?
Tak.
Bo też nie chciałbym tak robić, że jak kiedyś, że te ileś tych samic samych się działo, nie?
Tak.
No bo to później takie, wiesz, trzymanie i ten.
To jest.
Prezentujemy pierwszego gołębia 6914. Jest to gołąb zakupiony w 2017 po lotnikach, po najlepszych lotnikach były gołębie zakupowane, dosyć dużo tego było. No bo kolega Rafał Pasoń dużo tych lotników dobrych miał w tych czasach.
Tak. W tych czasach bardzo dużo.
No i teraz dalej, nie? Też miał siódmy chyba czy szósty zespół lotników w 2023 w Polsce, także od 10 lat jest to super.
Tak. W pierwszej dziesiątce się trzymi Rafał, także naprawdę można powiedzieć klasowy człowiek.
Tak. Może aż tak się nie, bo tam nie reklamuje i tam mniej do niego z tą kamerą jeżdżą, ale no jest to hodowca na topie.
Tak, na dzień dzisiejszy, tak.
W skali 10 to jeden z najlepszych.
Dokładnie tak, jest to samczyk przepiękny.
A my tylko od takich hodowców będziemy nabywać, bo i od uczciwych hodowców przede wszystkim.
Nabytki takie superowe są naprawdę super samiec, to jest ten, co go to właśnie on daje. Gołębie super.
Tak, tam sprawdzają się i na WG, i na...
Nie będę się wypowiadał o tym gołąbku za dużo, bo nie ma co. Gołąb się sprawdza, gołąbki po nim się sprawdzają. Tak.
Piękny ptaszek. Pokażemy Grzegorz rodowód.
Tak.
Jest to gołąbek, ojciec 5034, jest to gołąb z 17 roku, 2012 konkursów, przepraszam, bardzo dobry lotnik. To, no mówię, po najlepszym lotniku, z jednym z najlepszych był brany, tak?
Tak. Tak.
Także jest samczyk. Pokażemy teraz samiczkę. Jego samicę, z którą był złączony i wydał te młode.
6905 90.
6905.
Tak, można sobie sprawdzić, także jest numer. Super samica, to jest samica typowo.
Super ptaka wydała, ona wydała tego, nie? On był najlepszym lotnikiem okręgów na wystawie, nie?
Nie będziemy się chwalić, bo nie ma czym się chwalić, także naprawdę to jest super, jedna z superowych, najlepszych u mnie samic w rozpłodzie.
No. To ostatni rok, jak Grzegorz lotował w 19, to tutaj gołąb młody po nim mógł być zgłoszony, ale Grzegorz nie chciał go zgłosić.
Kapitalna samica.
Miał trzy fantastyczne
Konkursy, można powiedzieć, ale nie będziemy się chwalić, bo nie ma co się chwalić i naprawdę.
konkursy. No, przylatywał jeszcze wcześniej.
No, przylatywał jeszcze wcześniej, tylko późno wchodził, także jeden z pierwszych na oddziale 100% gołąb non stop był trzy razy.
No. Byłby.
Trzy razy pod rząd był pierwszy, bo non stop albo jaszczą go tu ganiał, albo siedział przestraszony, nie chciał wejść, boją się w ogóle wchodzić.
No. Tak. No. Grzegorz kuźwa mógł mieć gołębia 3 razy pierwszego, a miał tam chyba drugi, trzeci, 13, czy jakoś tak było.
Także naprawdę podziwiam.
Nie wiem.
Tak jakoś było, także no nie wiem, czy trzeci, chyba czwarty tam był i także naprawdę fantastyczna samica, to jest jedna z najlepszych u mnie w rozpłodzie, co mi się sprawdziła, bankowa samica szpila, ja na nią mówię typowo szpila, także
No nie pamiętam, nie? Ale i też mama super latała i bardzo szybka była.
tak.
O numerze 11015, o 6905. Super ptak. Tutaj babcia miała w 11 roku 15 konkursów, w 2009 miała 10. Dziadek to jest oryginalny od Guido Lox. Może źle to czytam, ale nie chodzi o to. O, pokażemy teraz młotki po tym gołąbku.
Jest to po tej parze praktycznie samicy i samcu jest to samczyk o numerze obrączki 10.
Samczyk 10963.
Dokładnie tak.
Tego akurat pamiętam.
Także naprawdę kapitalny.
Pokręciliśmy film i wczoraj
Wczoraj, tak, i po prostu ten gołąb właśnie się uciął na filmie, także te dzisiaj akurat
się uciął całkowicie. My wczoraj dwa razy <laughs> robili.
dwa razy filmy robili i dziś nie dokończyli, ale dzisiaj myślimy, że
Telefon miał za dużo pamięci, to pousuwałem tam trochę, nie, tych filmów, tam
także naprawdę super samiec, polecam hodowcom.
za dużo pamięci zajętej.
Kto pierwszy, ten lepszy, weźmie to.
Samczyk już buczy, w ogóle już się by chciał łączyć, nie?
Naprawdę polecam. Polecam. To nie dokończyliśmy, to myślę teraz w tym roku zrobić półeczki dla gołębi w Rzeszowie.
Grzegorz od wczoraj tego mnie tu ma, bo do gołębnika nie zanosił, bo Tu mają ciepło. <laughs>
Nie, samice były, musiały się najeść, no przecież ja nie będę głodował gołąbków, jest to samica 24,87, przecież ja sobie nie pozwolę, żeby gołąbki zasiedziały cały czas bez wody i bez jedzenia.
A ty byś odniósł. Przestań. 24. Nie no, żartujemy.
Także samica,
Samiczka teraz po tej parze jest
mówiłem numer obrączki, dokładnie tak, naprawdę super samica, polecam dla hodowców do...
24,87? No. Podobna do Grzegorza jest.
<laughs>
<laughs>
Już nie przesadzaj, już nie przesadzaj. Już na gołębia już mnie to... Nie będę się wypowiadał, jest to samczyk niebieski.
Może czasami jesteś ojcem, nie wiadomo. Niebieski. Bo tu różne rzeczy w internecie teraz bywają tutaj ten.
22,56. Tak, także różnie bywa, także naprawdę super samiec. Polecam.
Nawiązuję tu do Popka, co mu tam odwaliło ostatnio, chyba za dużo ćpa i próbuję jakieś rzeczy z psami robić i to filmiki pokazuję, także no.
Różnie z ludźmi bywa, nieraz człowiekowi coś do głowy piknie i coś takie.
Wyszedł z tego wszystkiego, ale chyba idzie znowu na dno.
24,93.
24,93.
Tak, samica szpila, naprawdę szpila samica, kapitalna, podobna do mamy.
Jest to też samica. Patrzę, czy wiesz, o, szeroko złapie, wiesz.
Naprawdę podobna do mamy, kapitalna samica. I jeszcze taką na samicę mam bez obrączki nakarpioną. Pokażę ci samicę.
Tak, jeszcze bez obrączki znalazł, a mówił mi, że już nie ma bez obrączek, ale znalazł.
No wiesz, może chciałem zachachulić, a nikt nie wiedział.
No, bez obrączki to...
Różnie to bywa i to.
Bez obrączki to Grzegorz chachuli, bo...
No tak, chachule cały czas, chachule, także jest to samica.
Dlatego nie obrączkuję tych gołębi.
Nie, nie, hodowcy, żartujemy sobie. Jest to nakarpiona samica po tej parze szpila. Naprawdę kapitalna.
Taka późniejsza, nie?
Do szóstego lęgu samica.
Widać tam. O.
Naprawdę, kto pierwszy, ten pierwszy.
Jak ją trzyma, to bez obrączki, to znaczy, że coś warte jest. Bo by wziąłby normalnie, to by to wypuścił w lesie, nie?
Także ja to dokładnie, ja byle czego sobie bym nie zostawił, w razie czego to bym siedzieć.
Kiedyś w jednym roku 15 albo 20 wypierniczyłeś, nie?
Tak. Prosto.
No i to były gołębie z papierami, nie?
Papierami. Dokładnie tak.
No.
Nie będę się wypowiadał.
Nie sprzedawałeś tych gołębi, tylko wywiozłeś się do lasu, nie?
No bo jak się nie sprawdziły, to...
Jeszcze obrączki żeś pościnał.
I jak się nie sprawdziły, to po prostu nie żeby tylko sprzedać hodowcy, tylko do lasu normalnie wywiozłem.
Jeszcze... Tak. Ale jeszcze mówię, obrączki pościnał, bo kiedyś jak wypuściłeś, to później, nie?
Tak.
Tam odnalazł się jeden gołąb czy dwa i żebyś odebrał, nie?
Tak. Dokładnie tak, a to niepotrzebne, także to, co się nie sprawdziło, było wywiezione, tak wywożę, także jest to niebieski samczyk o numerze obrączki 6910, nie muszę patrzeć, ale naprawdę kapitalny samiec,
Grzegorz nie zabija, tylko wywozi. 69,10. Super gołąb. Z jednych z najlepszych samic. No chyba najlepsza wtedy była, jak myśmy brali.
samica, matka tego gołąbka to była,
Jeszcze siostra jest, ale po innym ojcu.
tak, ale naprawdę matka tego samca to była kapitalna w lotach.
No chyba 51 albo 9, 49 albo 51 konkursów miała 4 lata.
51 konkursów ta samica miała, tak, naprawdę kapitalna samica, mama tego gołąbka z białym dzióbkiem gołąbek, naprawdę giełka,
No. 49, 40. Tak.
Podobny do mamy jest.
Tak, naprawdę kapitalny samiec.
Ojciec jego to wnuk Olimpijczyka od Michał Martin Polasek. 574, mama 49 40. Tu jest tylko pokazane 16 rok i 17, ona później dalej leciała, nie? O, 69 10. Tu się wywodzi od Leszka Pielesiaka z tego Amana, no super ptak to był.
Tak.
No i kolega Rafał tam pomówił mi, że się znali no i od niego po prostu zakupił wnuczkę.
Następna samica, perełka na gołębi.
Z Van den Pasza od strony ojca. 21,65.
No ale sprawdzimy sobie.
Super. Z linii Lowiekę tego olimpijczyka. Tego gołębia, co dał kilka olimpijczyków. On się wywodzi.
Tak, 21,65, zgadza się.
W ostatnim roku, jak lotowałem w 19 roku, dwóch samczyków kapitalnie latało mi i praktycznie w jednym czasie przychodziły.
Kapitalna. Tak.
Tylko że jeden do gołębnika mi nie wchodził.
Kapitalna samica. Naprawdę. Takich parę samiczek mieć jak to. I tamta druga samica. I tam jeszcze jest jedna, dwie. Takie są. To tam jest potęga na gołębniku. Ale widać po głowie, jak ten gołąb się zachowuje. Młodziaki identyko się zachowywały. I jeden kolega naprawdę wziął te młode i bankowo, że te gołębie się sprawdziły. No tylko nie chcę powiedzieć. No i tyle. Także kapitalna samica.
21,65.
Tak.
No też z 17 roku. Tylko to była z rozpłodu brana. <clears throat> Od Rafała Posonia, <clears throat> z takiego Holendra od Van den Pasza. O, tutaj dziadek to jest syn Lowiekę. Jan van den Pasz wydał trzech olimpijczyków, dwoje wnuków i syna. No także coś fajnego też, nie?
To są dzieci, dwie samice po nich akurat zostało. Niebieska samiczka.
Dwie samiczki bardzo podobne do siebie.
Tak. Idę tylko o numerze obrączki
Głowę mają za mamą, tak widzę.
2491.
24,91. Jak ktoś, to mówię, proszę o telefon 789 495 670 i kto pierwszy zadzwoni.
Samica super. Naprawdę. Kapitalna samica. Na pewno
Nie będziemy odkładać nic.
gołąb się przyda.
Kto pierwszy, <clears throat> ten będzie lepszy.
Dokładnie tak. No teraz znajdę tą samicę.
I mówię, że tutaj będą te gołębie są ostatnie, także tu powiedziałem Grzesiowi, żeby się nie wygłupiał z cenami. <clears throat> Tylko tak zrobił taką cenę, nie?
Normalną powiem i
Najlepiej, żeby jeden hodowca znowu to wziął, bo
tak.
dla mnie to jest kłopot, te wysyłki.
Jest to samiczka o numerze obrączki 2496 96.
Najlepiej przyjechać po te gołębie.
Zapraszam hodowców, koledzy. Osobiście możecie przyjechać, możecie zabrać wszystkie. Także kto pierwszy, ten lepszy.
Bardzo podobna. Po tej parze są tylko dwie?
Naprawdę. Dwie samice akurat są i nie ma nic więcej.
<clears throat> No bo tam wcześniej poszły, nie?
I już nie będzie, jedynie młodziaki za chwilę będą gołębie parowane. Koniec lutego będą gołębie parowane, także początek maja będą młodziaki z tej gołębi do lotu. Zapraszam hodowców. Sobie możecie po jednym sobie pobrać. Nie ma problemu, możecie po dwa. Coś fajnego sobie bierzecie do lotowania, do sprawdzenia. Naprawdę kapitalne gołębie.
Jeszcze w samczyka pokażemy po gołębiach Pawła Mędrysy. <clears throat>
Nakarpiany samiec jest podobny na
Nie szukam już teraz tych rodowodów, bo tu mam, ale był ten ojciec pokazany.
22, 22, 24. Jest to nakarpiany samczyk.
Grzegorz, ten gołąb był pokazywany, bo on nie poszedł.
Tak.
No, na jakimś filmie żeśmy pokazywali te gołębie, także ojciec, tak.
Tak jest. Tak, to jest z mędrysowych gołębi to jest akurat, także kapitalny samiec.
Ojciec jest identyczny, podobny bardzo, jest nakrapiany, wnuk szpaka.
Tak, do ojca. Tak, tak,
Mama jest niebieska, taka brudniejsza.
tak.
Super pochodzenia tam jest, nie?
Tak, naprawdę z głowy jest podobny na Pawła Mędrycy gołębie.
Z lotników brane to wszystko było.
Kapitalny ten.
Jest ten samczyk, no i w domu mam jeszcze jednego starszego.
Tak.
Zostawiłem go, ale no jak wyjeżdżałem, to no, zobaczyłem, żeby się z samicy 100% samic zrobił. Ja tam do gołębi tak nie chodzę, bo tam ktoś inny z rodziny chodzi do gołębi. Jak trzeba złapać tam coś, to jakoś tam idę, zmuszony jestem. Obrączkowanie to też muszę to zrobić, to mi gołębie łapią i na dworze to robimy. Jak kiedyś wspominałem, to nie mogę chodzić przy gołębiach.
Naprawdę polecam tego gołąbka.
Ale
Kto pierwszy, ten lepszy weźmie i po prostu sobie.
jest ten samczyk, a tamten jest starszy, on miał iść na WG, ale że był, no, późne były gołąbki, tak, i on się później złączył, także taki ze strzałką białą, podobny do tego.
Tak. Polecam. Tak, polecam. Polecam hodowcy. Numer telefonu wiecie, kolega napisze pod filmem. Także zapraszam.
Dzisiaj jest sobota, to dzisiaj będzie ten film wystawiony. Także jak ktoś jakieś wysyłki czy coś, to we wtorek by się wysłało, wtorek, środa, do czwartku, nie? Komu tam będzie pasować.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Także zapraszamy, <clears throat> bo mówię, gołąbki się spisują, ci sami non stop biorą te gołębie.
No co będziemy się chwalić, nie?
Nie, no wiadomo, tam
Wiem, że gołębie na pewno się sprawdzają, tylko nie mówią.
nie każdy powie, nie.
Tak. I tyle.
Tutaj też byśmy chcieli, żeby tam ludzie prawdę mówili.
Tak.
Nieraz tam hodowca jakiś zadzwonił, że mu tam gołębie...
Pozdrawiam tego hodowcę, co wczoraj dzwonił do mnie z Tajwanu.
Nie z Tajwanu był.
Z Tajwanu, nie?
Z innego chyba miasta.
Tajwan. Z Tajwanu, co akurat byłeś, nie?
No jakiś...
I
Byłem akurat, bo my chcieli nagrywać i dzwonił jakiś pajac, za przeproszenie.
za przeproszeniem sobie.
Zmienił głos i dzwonił z jakiegoś kraju, <laughs> z naszego to było.
Tak. Także się wygłupiają numery, także nie dziwcie się, że nieraz nie odbiorę telefonu, także zaraz się, jak ktoś tam dowcipy robi, to zaraz się rozłączę, także
<clears throat> No tak, no bo to Grzegorz nie ma czasu na takie tam telefony.
napierdoły, nie?
No, ktoś zmienił głos i tam naśladował jakiegoś księdza czy kogo, to, kim on tam był, nie?
Dokładnie. Tak.
Także pozdrawiamy cię, nie hodowców, tylko tam, nie wiem, No, nudzi ci się, no, to wiadomo, nie? To jak ci się nudzi, to jak to mówili kiedyś, weź się rozbierz i pilnuj lumpów, nie?
Dokładnie tak, także pozdrawiamy wszystkich hodowców, hodowczynie, tak.
No. Pozdrawiamy wszystkich hodowców i zapraszamy do nabycia gołąbków, bo naprawdę warto. I no myślę, że podchodzimy do tego uczciwie, nie? Tam co niektórzy hejtują i to, tam chcą badania DNA.
Tak. Niech to hejtują, nie? Niech to hejtują.
No.
Po prostu my robimy swoje i wszystko w temacie, także pozdrawiam wszystkich hodowców, hodowczynie.
Tak. Dobry lot.